Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do tłumów: wszystko, co mi daje Ojciec, do mnie przyjdzie, a tego, który do mnie przychodzi, precz nie odrzucę, ponieważ z nieba zstąpiłem nie po to, aby czynić swoją wolę, ale tego, który mnie posłał. Jest wolą tego, który mnie posłał, abym ze wszystkiego, co mi dał, niczego nie stracił, ale żebym to wskrzesił w dniu ostatecznym. To bowiem jest wolą Ojca mego, aby każdy, kto widzi Syna i wierzy w Niego, miał życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Droga najbliższa rodzino zmarłego Wiesława, żono, synowie z rodzinami, wszyscy znajomi, przyjaciele. Sami wiecie najlepiej, co was łączyło, jaka zażyłość, jaka bliskość ze świętej pamięci Wiesławem. Śmierć dla nas zawsze jest czymś, co jest niezrozumiałe. Nawet jak całe życie od dzieciństwa jesteśmy przyzwyczajeni, że ludzie rodzą się i odchodzą, wiemy, że tak musi być, wiemy, że wcześniej czy później czas przyjdzie na każdego z nas, ale gdy się to stanie, nie mamy za dużo słów, nie mamy za dużo myśli, które by nas podniosły. Nawet jak wcześniej z tymi, którzy odeszli, nieraz mówiliśmy o tym, że ktoś może umrzeć, jak sobie poradzić, jak być dalej razem, jak przez to wszystko przejść. Śmierć, czy młodsi, czy starsi jesteśmy, zawsze jest dla nas wielkim pytaniem, bo nie jest wpisana w naturę człowieka. Śmierć przyszła z grzechem. Człowiek został stworzony przez Pana Boga po to, aby żył. My powiemy, no ale jak to? Przecież umieramy, sam Bóg umarł. Tak, ale ten sam Bóg zmartwychwstał. Umarł nie po to, aby go nie było, ale umarł po to, aby nas wszystkich przeprowadzić do życia.
Śmierć samego Boga z miłości do nas nie była żadnym końcem. Była początkiem największego życia, największej nadziei i największej miłości. I dlatego tu jesteśmy, kochani. Jak zawsze pogrzeb kojarzy nam się i będzie częściowo, może i dla niektórych z nas, wszystkim, czyli takim ostatnim pożegnaniem, bo nie ma już nic więcej. Zostanie może parę zdjęć. Pamięć najbliższych, która też będzie wygasać. Możemy tak widzieć odchodzenie nasze, ale tu i tylko tu, w wierze, w Kościele jesteśmy nie po to, aby myśleć o śmierci, choć ona jest obecna pośród nas, ale po to, aby myśleć o życiu. Tu, na tej mszy świętej jesteśmy dlatego, że wierzymy w zmartwychwstanie, w życie wieczne, które dostaliśmy nie w momencie przejścia z tego świata do zbawienia, ale w momencie poczęcia. Każdy z nas w łonie mamy już dostał wieczność i nieśmiertelność. Może powiemy, trudne to do zrozumienia. Nie zmienia naszych myśli, nie zmienia naszego bólu, ale bólu nie trzeba zmienić. Nas, a wy teraz, kochani najbliżsi i żono, cierpicie dlatego, że wierzycie w życie, nie w śmierć. Gdybyśmy wierzyli w śmierć, nie byłoby cierpienia po utracie kogoś. Powiedzielibyśmy, tacy jesteśmy. Nic dodać, nic ująć. A my mówimy, właśnie tacy nie jesteśmy. Wszystko w nas mówi i przypomina nam, że nie jesteśmy przeznaczeni do śmierci. Nie wiemy, co zrobić. Nie wiemy, jak na drugiej stronie życia jest, przez co przejść. Dlatego Bóg sam wcielił się, aby nam powiedzieć. Sam przeszedł nasze życie nędzne z cierpieniem największym dla miłości i śmiercią, aby nas przeprowadzić. I w to wierzył Wiesław, w to my wierzymy, ale są momenty ciemne, bólu, beznadziei, kiedy chwieje się w nas ta wiara. Ale kochani, ja zawsze i sobie przypominam i mówię, czy nasze ciało które przez jakiś okres jest piękne, sprawne, pełne życia, energii. Wydaje nam się, że możemy być wieczni, ale z latami gaśniemy. Czy nasze ciało jest silniejsze i rządzi wszystkim tym, co jest naszym duchem, co jest naszą miłością, co jest naszą tęsknotą? Od pierwszych lat życia każdy ma plany. Od pierwszych lat życia każdy chce, aby wszystko, co dobre, zostało na zawsze. Chcemy znaleźć najlepsze rzeczy, miłość. Chcemy mieć rodziny, chcemy się oddać, poświęcić, aby dawać życie. I to wszystko ma nas doprowadzić do śmierci? Czy moje pragnienie, czy wasze życia do ostatniej chwili, nawet jak jesteśmy starsi dla świata, czy moje pragnienie życia doprowadzi mnie do śmierci? Przecież to jest całkiem co innego. Moje ciało, tak, moje ciało doprowadzi mnie tu do fizycznej śmierci. I jak teraz Wiesław tu jest z nami, w swoim ciele zmarł i my też dojdziemy do tego punktu. Ale czy wszystko to, co kochał, czemu wierzył, czemu ufał, co zostawił, w czym pokładał nadzieję w Bogu Najwyższym, aż do, wierzę, że wielu z was, gdy się dzielił, tego, czego pragnął, to było wasze życie, to było wasze doświadczenie pełni życia. To wszystko tak głośno nam przypomina, że jesteśmy stworzeni do wieczności. Taki jest dar, taki jest też ciężar naszego życia. Czasami może chcielibyśmy zniknąć, żeby nas nie było i nic nie czuć, szczególnie gdy jest ciemność i ból. Ale nie znikniemy, bo to jest niemożliwe. Nie ukryjemy się, bo jesteśmy stworzeni na obraz nie ziemi, która przemija i jest prochem, ale Boga, który jest wiecznością, miłością i życiem. Kochani, ta modlitwa na tej mszy świętej niech umocni waszą wiarę nie w przemijanie, nie w śmierć, bo tego tu doświadczamy, ale w życie. Jesteśmy po to tu, aby modlić się o życie wieczne, czyli spotkanie z samym Bogiem w Jego Królestwie Szczęścia dla Wiesława, ale też dla nas wszystkich. Jakie wielkie i piękne powołanie. Gdybyśmy mogli sobie tak nawet pomarzyć czy wyobrazić, że będziemy kiedyś razem w szczęściu na wieki. Może nie wiemy, jak ono będzie do końca wyglądać, ale gdy będziemy szczęśliwi, jaka to różnica, czy nie chcielibyśmy tego? Wszystko w nas wykrzyknie tak, bez pytania, bez zastanawiania się, chcemy.
Nie chcemy zaś śmierci, nie chcemy zaś ciemności, nie chcemy cierpienia, przez które tu musimy przejść, ale które nie jest celem. Niech wieczny odpoczynek będzie ze świętej pamięci Wiesławem. Wieczny odpoczynek, nie zniknięcie. O to prosimy, o to chcemy się modlić razem. Tego życzymy jak najszybciej spotkania z Bogiem dla Wiesława, ale też o umocnienie naszej wiary, o wsparcie naszymi modlitwami. Niech Bóg prowadzi.